Witam kochani, niezwykle ciepło i serdecznie po Nowym Roku, po świętach, oczywiście jak zwykle w czwartek o godzinie 15:30. Kochani moi, dzisiejszym tematem, jaki chcę Państwu przybliżyć, jest świerk. Również świerk zimowy, tak go nazywam, ponieważ oprócz tego, że chcę omówić, przedstawić Państwu właściwości lecznicze, zdrowotne świerku, chcę również przedstawić ten świerk jako drzewo, które patronuje osobom, które się urodziły między 2 a 11 stycznia. Według horoskopu celtyckiego, horoskopu drzewnego, to właśnie świerk zimowy patronuje tym osobom. Ale zanim opowiem, przedstawię Państwu taką krótką charakterystykę związaną właśnie z osobami, którym patronuje to drzewo, chcę jeszcze przez chwilę skupić się, kochani, na właściwościach leczniczych świerku, ponieważ podobnie świerk, podobnie jak inne drzewa iglaste, zwłaszcza jałowiec i sosna, ma wiele cennych właściwości leczniczych. W sumie tak naprawdę w tej chwili, kiedy jest taki czas, gdzie nie możemy często wyjść z przeziębień, kaszlu, to cały czas nam dokucza. Wszystkie te drzewa, które posiadają igiełki, cudownie działają właśnie i przeciwbakteryjnie, i pozwalają nam oczyścić nasze drogi oddechowe. Stąd właśnie, kochani, dobrze by było, żebyście po prostu zastosowali różnego rodzaju rzeczy związane właśnie z tymi drzewami iglastymi, zimozielonymi. A oprócz tego co? Bo w drugiej części, mili Państwo, chcę po prostu przeprowadzić taką krótką relaksację, wizualizację związaną z tym, jako że nowy rok już przed nami, prawda, już styczeń, jesteśmy po Sylwestrze, przywitaliśmy nowy rok, w związku z tym teraz możemy snuć różnego rodzaju plany, marzenia, co prawda księżyca ubywa, kochani, ale chcę Państwu przedstawić tą wizualizację związaną też z huną, związaną z szamanizmem, której nauczyłam się od Wojtka Jóźwiaka i właściwie od tego zaczęła się moja taka droga, taka ścieżka właśnie związana z magią przyrody, z szamanizmem i tak dalej. To jest taka fajna wizualizacja, kiedy zastanowimy się, czego tak naprawdę potrzebujemy w życiu i przy pomocy naszych zwierząt mocy, w tym wypadku na przykład orłów, białych, cudownych orłów mających Bardzo łatwy dostęp do tego, czego nie widać, do tych wszystkich naszych mających dostęp do realizacji naszych marzeń, planów. To jest niezwykły ptak, orzeł, mający łączność też z górą, kochani. Myślę, że możemy wysłać, nauczyć się wysyłać takie orły, które pomogą nam zrealizować po prostu nasze marzenia. Ale teraz, kochani, jeśli chodzi o orły, to zrobimy to oczywiście po przerwie, w drugiej części mojego programu, mojego zielnika, a teraz odrobinę o świerku zimowym, który również patronuje osobom urodzonym między 2 a 11 stycznia. Za mną jest cudowny świerk, cudowny, myślę, że troszeczkę bardziej związany chyba ze świerkiem srebrnym, tak patrzę na niego, ma cudowne gałęzie, cudowne igły i widzę, że jest niezwykle piękny. Kochani, ja tu dziś też przyniosłam Państwu świerk, a mówić będę tak naprawdę o świerku pospolitym, kochani. Świerku, który tak naprawdę u nas występuje właściwie wszędzie. Należy do rodziny sosnowatych, do drzew zimozielonych. Dorasta do wysokości mniej więcej w naszym klimacie, mniej więcej do wysokości 60 metrów, a kwitnie, czyli ma te nasze szyszki, kwitnie po prostu co 4 lata. A szyszeczki świerku dojrzewają przez cały rok i dopiero po roku, następnego roku są po prostu już doskonałe do tego, żeby po prostu ten świerk rozmnażać. Żyje w porównaniu na przykład z cisem trochę mniej żyje, bo żyje około 500 lat, natomiast myślę, że to też jest szmat czasu. W Polsce najpopularniejszy jest ten właśnie świerk pospolity. Świerk ma, mili Państwo, bardzo płytki system korzeniowy, ale rozległy system, dlatego łatwo niestety się łamie. Stąd na przykład nie jest wytrzymały, jeżeli są różnego rodzaju wiatry, huragany, burze i właśnie to jest kruche drewno, często się łamie. A drewno ma bardzo miękkie, doskonałe do obróbki, kochani, z dużą zawartością przede wszystkim żywicy i olejków eterycznych. W związku z tym dlatego też między innymi ma wiele bardzo cennych właściwości zdrowotnych. Jakie są to właściwości? Przede wszystkim w dawnych czasach kiedyś był wykorzystywany, kochani, jako pożywienie, ponieważ pod korą, kochani, świerku znajduje się taka miazga, która jest jadalna. I jakbyśmy, możecie Państwo to sobie po prostu sprawdzić, możecie wziąć jakąś grubszą gałązkę, obrać ją z kory i zobaczyć, że tam pod spodem, pod tą korą jest taka jadalna miazga, czyli Jest to taka substancja, która jest miękka i właśnie w dawnych czasach, zwłaszcza wiosną, jedzono taką miazgę, zwłaszcza wtedy, kiedy był przednówek, kiedy często nie było zbyt dużo jedzenia, po prostu ją mielono, tą miazgę, i dodawano do potraw, też gotowano ją, rozgotowywano i stanowiło też ta miazga pożywienie. Ta miazga, wbrew pozorom, może Państwo się dziwicie, ale ona zawiera bardzo dużo cennych składników, nie tylko zdrowotnych i leczniczych, ale również jeśli chodzi o pożywienie, ponieważ zawiera sporo witamin, kochani, zwłaszcza witaminy C. A spożywano taką miazgę, zwłaszcza wiosną, właśnie wtedy, kiedy było najwięcej pod korą, najwięcej w tej miazdze po prostu tych dobrych witamin, zwłaszcza witaminy C w okresie wiosny i wtedy, kiedy te gałązki świerkowe, ta miazga posiadała większą ilość żywicy, bo od wiosny po prostu w gałązkach świerkowych gromadzi się o wiele większa ilość żywicy, pojawiają się, zaczynają rosnąć te młode pędy, które są bardzo zdrowe, posiadają bardzo dużo tych mikroelementów i witamin przede wszystkim. Właściwości lecznicze świerku jakie ma? Oprócz tych właśnie, o których mówiłam, że posiada bardzo dużą ilość witamin, substancji lotnych, czyli olejków eterycznych, które działają, kochani, olejki eteryczne, te substancje lotne działają pięknie przeciwbakteryjnie i pięknie przeciwzapalnie, mili Państwo. Żywica jest składnikiem, żywica świerkowa występująca w świerku, już jestem cała obklejona tą żywicą, mimo że to nie jest wiosna, ale on posiada bardzo dużo tej żywicy. I właśnie żywica świerkowa, właśnie z tej żywicy robi się, kochani, różnego rodzaju lecznicze preparaty, na przykład jakieś maści, robi się również z żywicy, kochani, nalewki, jakieś oleje, które działają przede wszystkim przeciwbólowo, działają również przeciwzapalnie i przeciwdziałają takim napięciom mięśni, czyli przy bólach mięśniowych, bólach reumatycznych bardzo dobrze jest zastosować właśnie takie przetwory z żywicy w postaci od chociażby czy nalewki, od chociażby maści, którą można zrobić. Mili Państwo, jak będzie wiosna i świerk będzie miał te młode pędy i więcej jeszcze tej żywicy, ja po prostu przyniosę któregoś dnia do studia, tu do Państwa, taką gałązkę i razem wspólnie zrobimy sobie. Zrobimy sobie na przykład nalewkę z żywicy, zrobimy sobie nalewkę, zrobimy sobie nalewkę z młodych gałązek, ponieważ warto mieć w domu właśnie taką nalewkę. Ona cudownie działa zdrowotnie, uzdrawia nasz organizm, przede wszystkim przeciwdziała takim bólom napięciowym, jeśli chodzi o mięśnie, co jest bardzo ważne. Działa również, takie nalewki działają również pięknie przeciwreumatycznie, mili Państwo.
Ale nie tylko, bo wszystkiego rodzaju preparaty z olejków, z żywicy, nalewki świerkowe działają również wykrztuśnie, kochani, czyli przy problemach właśnie przeziębieniowych, przy powracającym kaszlu, którego nie możemy się pozbyć. Bardzo dobrze działają te wszystkie preparaty po prostu świerkowe, nie tylko świerkowe, po prostu sosnowe również i jałowcowe. Są fantastyczne, ale wszystkie te rzeczy działają również przede wszystkim przeciwbakteryjnie, co jest bardzo, bardzo ważne. Jak się robi z takich młodych gałązek świerkowych nalewkę? Otóż najważniejsza sprawa, że robi się to wiosną, ponieważ właśnie wiosną, tam macie Państwo za mną, w pięknym słońcu zrobione zdjęcie tych młodych gałązek sosnowych. One wtedy mają o wiele jaśniejszy kolor niż te gałązki, które dziś przyniosłam. Styczeń to jeszcze nie ma młodych pędów. Natomiast tak mniej więcej od marca już pojawiają się na świerku, na iglakach te młode pędy. I to właśnie z tych młodych pędów robi się nalewkę. Ścina się te młode pędy, kochani, tnie się na bardzo małe odcinki i po prostu się je zalewa. Przygotowuje się nalewkę. Alkohol mniej więcej 70-75%. Bierze się najlepiej to do słoika z szeroką szyjką, wkłada się drobno posiekane te gałązeczki i zalewa się alkoholem. Zostawia się szczelnie zamknięte na co najmniej 14 dni. Bardzo ważna jest rzecz jeszcze jedna, a mianowicie taka, że trzeba to przez te 14 dni codziennie wstrząsać po to, żeby do tego alkoholu przeszły te wszystkie właściwości zdrowotne gałązek świerkowych. Są osoby, które bardzo drobniusieńko rozdrabniają po prostu bardzo, bardzo te gałązki świerkowe. Można je bardzo tak rzeczywiście drobniusieńko pociąć, na przykład nierdzewnym nożem bądź nożyczkami, ale są osoby, które niekoniecznie tak drobno tną, po prostu tną tak, żeby to się mieściło do słoika i to zalewają. Przez 14 dni jest to trzymane, przede wszystkim w ciepłym miejscu, ale z dala od słońca, żeby to wszystko się pięknie rozpuściło. Po 14 dniach, kochani, zlewa się z nad gałązek ten alkohol i resztę, bo wiadomo, że w gałązki też, gałązki pochłonęły odrobinę alkoholu, nawet nie odrobinę, nawet więcej. I właśnie wyciska się potem przez płótno, przez gazę wyjałowioną te gałązki, żeby całe te właściwości lecznicze przeszły do tej naszej nalewki. Potem łączy się te dwa płyny, czyli to, co się wycisnęło z gałązek i to, co się zlało z nadgałązek, i mamy fantastyczną nalewkę świerkową, która działa cudownie, przeciwbakteryjnie, przeciwwirusowo, działa również cudnie, kochani, przeciwzapalnie, działa przeciwreumatycznie, można by godzinami wymieniać, ale równocześnie cudownie działa przy właśnie problemach z drogami oddechowymi. Także pamiętajcie o tym Państwo. Po prostu wzmacnia, dezynfekuje również, wzmacnia w ogóle nasz organizm. I kochani, to jest to, co można zrobić, jedna z możliwości, jeśli chodzi o młode gałązki świerkowe. Następną możliwością jest taka, że po prostu te gałązki nie zalewa się alkoholem tym mocnym, tylko po prostu zalewa się miodem, płynnym miodem. Również muszą być rozdrobnione, zalewamy to wszystko miodem, zakrywamy, codziennie to wstrząsamy i również trzymamy około 2 tygodni. Te olejki eteryczne zawarte w gałązkach, te żywice wszystkie po prostu działają tak, że ten miód staje się jeszcze bardziej rzadki, kochani. Wszystkie substancje lecznicze po prostu przechodzą z gałązek świerkowych do naszego miodu. Po 14 dniach to zlewamy, wyciskamy, łączymy i przechowujemy, co jest bardzo ważne, w ciemnym i chłodnym miejscu, kochani, i sobie to używamy, spożywamy sobie właśnie, zwłaszcza przy stanach zapalnych dróg oddechowych, zwłaszcza wtedy, kiedy mamy jakieś problemy z bakteriami, z grzybami, ponieważ miodzik bądź nalewka albo jeszcze inne przetwory właśnie ze świerku działają również przeciwbakteryjnie, kochani, i przeciwgrzybiczo. Także pamiętajcie o tym Państwo, czyli przygotowujemy i miód, i przygotowujemy również nalewkę. Oczywiście nalewkę przygotowujemy również nie tylko z młodych gałązek, ale przygotowujemy również z żywicy uzyskanej właśnie z drzew świerkowych. Kochani, żywica również ma pełen zakres właściwości gałązek świerkowych. Ona się pięknie rozpuszcza w alkoholu i nam cudownie służy na przykład przy bólach reumatycznych, cudownie nam służy do nacierania naszych stawów, naszych mięśni, przy różnego rodzaju również i nerwobólach. Działa również rozgrzewająco, czyli przy kaszlu, takich problemach możemy natrzeć sobie właśnie tu te miejsca, możemy natrzeć sobie szczyty pleców, ale nie tylko, bo takie nalewki możemy również, kochani, używać wewnętrznie. Możemy również z gałązek świerkowych robić napar, wywar. Wtedy po prostu gotujemy te młode gałązki w wodzie, 5-6 minut. Zalewamy wrzątkiem, gotujemy je 5-6 minut, potem odstawiamy na jakieś 5-10 minut, kochani, i odcedzamy i sobie możemy to oczywiście pić. Możemy to pić przy problemach właśnie przeziębieniowych, bakteryjnych, przy tych wszystkich rzeczach, o których mówiłam. Możemy pić, ale możemy z takich młodych gałązek, kiedy zrobimy sobie odwar, zrobić sobie po prostu, kochani, inhalację, bo one również, taki odwar działa pięknie przeciwgrzybiczo, przeciwbakteryjnie, działa również rozgrzewająco i działa też rozkurczowo, czyli nie tylko na nasze drogi oddechowe działa rozkurczowo, ale również na przykład na nasze drogi pokarmowe, również działa przeciwskurczowo. Najważniejsza sprawa, żeby te wszystkie specyfiki przechowywać w jakichś naczyniach z ciemnego szkła, z dala od dostępu słońca, w chłodnym miejscu. Kiedy mamy kaszel, na przykład możemy używać takiej mikstury. Sporządzamy na przykład syrop, który działa wykrztuśnie. Syrop, idealny syrop właśnie z miodziku, prawda? Możemy taki syrop podawać również dzieciom, osobom starszym, rekonwalescentom, wszystkim osobom, które po prostu potrzebują nie tylko pozbyć się uporczywego przeziębienia, ale również i kaszlu, a jednocześnie jeżeli te osoby potrzebują się wzmocnić. Właśnie te przetwory z iglastych drzew pięknie działają. A tak naprawdę, kochani, przecież przebywanie w lasach świerkowych, w lasach sosnowych, jakieś spacery po prostu wzmacniają nie tylko cały nasz organizm, ale wzmacniają również nasz cały system nerwowy. Pamiętajcie o tym. Przebywanie, spacery, chociaż 15-minutowe właśnie w lasach świerkowych, w lasach sosnowych obniża ciśnienie krwi, jak najbardziej. Łagodzi infekcje górnych dróg oddechowych, wspomaga oczyszczanie oskrzeli i podnosi odporność organizmu, ponieważ w tych lasach, zwłaszcza w lasach właśnie sosnowych, świerkowych, tam jest bardzo dużo tych olejków eterycznych, które się unoszą, prawda? Które my podczas takiego spaceru po prostu wdychamy i nasz organizm się i leczy, i się po prostu wzmacnia. Również skuteczne jest robienie właśnie tych inhalacji. Pamiętajcie o tym Państwo, a lotne substancje właśnie przy inhalacji, ale nie tylko, przy olejkach eterycznych również po prostu hamują rozwój bakterii i grzybów. Czyli, kochani, zdaję sobie sprawę, że nie każdy może po prostu pójść sobie do lasu i ściąć takie gałązki, prawda, albo że w ogródku ma iglaki. Ale możemy wtedy, jeżeli nie mamy dostępu do świeżych gałązek, świerkowych, sosnowych, jałowcowych możemy po prostu kupić i to jest, myślę, że to powinno być w każdym domu, naturalny olejek eteryczny, na przykład sosnowy bądź jałowcowy i po prostu stosować sobie i do inhalacji, i możemy stosować również sobie w kominkach do aromaterapii, żeby po prostu pozbyć się bakterii, bo te olejki tak samo pięknie działają właśnie jak świeże gałązki tych drzew. Jeżeli zaopatrzymy się w kominek do aromaterapii, będziemy systematycznie po prostu palić w tym kominku świeczuszkę, wlewać na wodę po kilka kropelek tego olejku naturalnego właśnie z drzew sosnowych. Wtedy Państwa zapewniam, że będziecie o wiele mniej chorować. Wszystkie te lotne substancje będą po prostu razem z oddechem wchodziły do Państwa organizmu i kochani, po prostu będziecie bardziej odporni na te przeziębienia. Zwłaszcza teraz zobaczcie, co się dzieje, prawda? Był mróz, teraz pada deszcz, w związku z tym organizm jest też osłabiony, mało słońca też się przez to osłabia, w związku z tym jesteśmy bardziej podatni na różnego rodzaju choroby, także zadbajcie o to, kochani. Ja myślę, że takie olejki eteryczne, zwłaszcza zimą i jesienią, powinny być w każdym domu. Jedna, dwie buteleczki. Działajmy profilaktycznie, stwórzmy sobie taką ziołową apteczkę, z której moglibyśmy po prostu korzystać właśnie przy takich problemach przeziębieniowych, ale nie tylko, przy problemach żołądkowych i tak dalej. Ja myślę, że to by był fajny pomysł, żebyście Państwo mieli w domu takie wszystkie potrzebne rzeczy, ale bardziej te specyfiki naturalne, które pomagają nam, różnego rodzaju herbatki ziołowe. Niewiele tego, kochani, ale podstawowe rzeczy powinny być. Być może, że w następnym programie skupię się nad tym, co powinno być w takiej apteczce, żebyście Państwo mogli po prostu się tym posiłkować. W każdym razie odwar z igliwia, jak już mówiłam, można zrobić też odwar z igliwia, można zrobić odwar z młodych gałązek. Działa wykrztuśnie przede wszystkim pięknie, ale również, kochani, działa osuszająco na nasze drogi oddechowe. Działa również rozkurczowo na nasze drogi oddechowe. Działa również przeciwzapalnie na nasz przewód pokarmowy cały. Oczyszcza układ oddechowy z tej wydzieliny nagromadzonej, bo teraz co jest? Trudno bardzo jest się pozbyć tego, stąd mamy ciągle uporczywy kaszel i nie możemy się pozbyć tego kaszlu. Po prostu tam nagromadziło się zbyt dużo takiej zastałej wydzieliny w naszych zatokach również, w naszych drogach oddechowych również i nie możemy się tego pozbyć i to właśnie powoduje ten taki bardzo długotrwały kaszel. Także pamiętajcie o tym Państwo, żeby to stosować, możecie sobie po prostu wtedy bardzo fajnie pomóc. Robimy odwar, czy z gałązek, czy z igliwia, gotujemy około 6 minut.
I możemy do stosowania wewnętrznego, mili Państwo, po przecedzeniu do tego odwaru dodać jeszcze łyżeczkę miodu. To jeszcze piękniej będzie działało. I pijemy sobie taki odwar z gałązek bądź z igieł świerkowych, na przykład 3 razy dziennie między posiłkami. Przy problemach, przy katarze, kaszlu, przeziębieniu, grypie, ale również przy chrypce, jeżeli mamy problemy z głosem, to bardzo dobrze jest zrobić sobie taki odwar, połączyć go z miodem i po prostu sobie pić 3 razy dziennie. Przy grypie też jest jak najbardziej wskazany. A teraz parę słów na temat osób, których właśnie patronem jest świerk zimowy. Ogólna charakterystyka. Wiadomo, że związana jest ze znakiem koziorożca, mniej więcej z drugim dekanatem, prawda? Co to za osoby, którym patronuje ten świerk zimowy? Po prostu jak gdyby to są osoby bardzo, bardzo takie wytrwałe w dążeniu do celu. Pierwsza sprawa. I najważniejsza sprawa w ich życiu to jest pokonywanie przeszkód. Jeżeli dążą do czegoś, to nie ma dla nich jak gdyby przeszkód. Oni pokonują te przeszkody. Dążą do realizacji swoich planów, dążą do realizacji swoich celów po prostu powoli i stopniowo, ale dążą i konsekwentnie osiągają swój cel, ponieważ uważają, że jak gdyby ich celem w życiu między innymi jest pokonywanie przeszkód. A tak najbardziej to potrafią liczyć, kochani, tylko na siebie. Mają do siebie po prostu te osoby największe zaufanie. Jeśli chodzi o uczucia, to potrafią trzymać je na wodzy i nie pokazywać jakby na zewnątrz swoich emocji. Trudno jest zresztą osobom, które urodziły się między 2 właśnie a 11 stycznia, bardzo trudno jest w ogóle pokazywać swoje uczucia na zewnątrz przede wszystkim, kochani. No tak już jest, tak już te osoby po prostu mają. Jeżeli już coś postanowią, to trzymają się tego bardzo konsekwentnie, czyli w dążeniu do celu te osoby są bardzo konsekwentne, trzymają się swoich planów i realizują te swoje plany bez względu na konsekwencje. Po prostu postanowiły, że coś zrealizują i cały czas dążą do tego. Czyli są to osoby, mili Państwo, przede wszystkim bardzo skuteczne, tak, w swoich działaniach. One po prostu, to nie jest tak, że te osoby rezygnują ze swoich planów działań, jeżeli napotkają przeszkodę. Nie, absolutnie. One postanowiły coś zrobić, postanowiły osiągnąć taki, a nie inny rezultat i po prostu bardzo skutecznie działają. Równocześnie te osoby nie tolerują absolutnie słabości. Tak naprawdę Trudno jest im zrozumieć na przykład to, że ludzie potrafią być słabi, nie potrafią sobie poradzić z pewnymi rzeczami, bo to są osoby, które po prostu jak już sobie coś postanowią, to są konsekwentne. Brakuje im takiej wyrozumiałości, wyrozumiałości dla innych ludzi. To jest taka podstawowa rzecz, której powinny się nauczyć przede wszystkim. I brakuje im również takiego całkowitego zaufania do innych ludzi. Tak naprawdę to ufają sobie i trudno jest im zaufać innym ludziom. Ale jeżeli ktoś zdobędzie już zaufanie tych osób, to wtedy ma to zaufanie, że tak powiem, dozgonnie. I osoba, z której patronuje świerk zimowy, po prostu jeżeli już komuś zaufa, to cały czas mu ufa, niezależnie od konsekwencji. Trudno zdobyć zaufanie, ale jak już się raz zdobędzie, to po prostu trudno jest je stracić, bez względu na to właśnie, jak potem ewentualnie postępujemy. A jak to jest w miłości z tymi osobami, którym patronuje właśnie świerk zimowy? Przede wszystkim są to osoby niezbyt wylewne, mili Państwo. Trzymają swoje emocje, trzymają na wodzy i przede wszystkim cały czas je kontrolują, czyli nie są to osoby absolutnie spontaniczne, ale w miłości są bardzo stałe i konsekwentnie dążące do celu i nie zniechęcające się absolutnie przeszkodami. Jeżeli już wyrobią sobie zdanie o obiekcie swoich uczuć, swoich emocji, to właściwie nie potrafią go absolutnie zmienić. Czyli jeżeli już kochają, to kochają przez całe życie, bo są bardzo stałe w swoich uczuciach. Są bardzo ostrożne, mało wylewne, ale wierne i stałe. Stąd dobrze mieć jest za partnera, partnerkę, osobę, której patronuje to drzewo, ponieważ taka osoba cały czas będzie wierna, cały czas będzie stała i będzie nas po prostu kochała. A jak to jest z kobietami? Przede wszystkim mają logiczny, mają praktyczny umysł rzeczywiście. Są mało wylewne, raczej małomówne, chyba że sprawy dotyczą tak naprawdę jej ambicji i jej planów. Wtedy są bardziej, że tak powiem, spontaniczne i wtedy są bardziej rozmowne. Są powściągliwe przede wszystkim kobiety w okazywaniu uczuć. Być może, że troszeczkę też melancholijne. I umieją, potrafią wykorzystać swoje doświadczenia, jeśli chodzi o sprawy emocji, wykazują się przy tym Może zbyt dużą rezerwą, ale jednocześnie taką mądrością. Są spostrzegawcze i posiadają taką wielką zdolność analizy, czyli potrafią wyciągać wnioski. A jeśli chodzi o mężczyznę, przede wszystkim przenikliwy umysł, kochani, nie okazują słabości, są niezbyt po prostu, niezbyt nie potrafią tak naprawdę, nie potrafią okazywać uczuć, czyli na przykład jakiejś słabości, żeby ktoś zobaczył u nich. Absolutnie nie. Czułość, łagodność to nie jest w ich stylu. Oni w jakiś sposób nie potrafią tego okazywać i czują, że po prostu okazywanie czułości i takich zbyt dużych względów dla innej osoby to i jakoś zupełnie działa odwrotnie dla nich, że to jest taka słabość ich i niezbyt pozytywna cecha. No tak już to mają po prostu, ale jednocześnie są też takimi surowymi sędziami, kochani, dla siebie. Mają wielkie przywiązanie do porządku przede wszystkim, mają wielkie zdolności też organizacyjne. Jeżeli na przykład w pracy cudownie się spełniają, jeśli chodzi o mężczyzn w pracy, właśnie o te osoby cudownie się spełniają, są fantastycznymi organizatorami. Umieją wszystko sobie poukładać po kolei, wszystko zorganizować, potrafią zorganizować też pracę ludziom. Są drobiazgowi czasem do przesady, ale kochani, większość przełożonych jest po prostu z nich zadowolonych. Kochani, dokończę dosłownie 3 zdania po króciusieńkiej przerwie i zaraz po tym przystąpimy sobie do takiej krótkiej wizualizacji. Bądźcie ze mną, do zobaczenia za krótką chwilę.